Hej, hej, witajcie w drugim odcinku z patcha Sky Pirates. Dzisiaj zajmiemy się dodatkiem Explorable 1 oraz paroma achievementami na zabicie właśnie piratów, eterowych piratów, jak to tak można powiedzieć po polsku. Zacznijmy jednak może od Explorable, bo gdyż piraci będzie bardzo prosty do zrobienia. Zajmie to sporo czasu, więc nie będę pokazał dokładnie, że tam zabijam na przykład całe 250 mobów, tylko pokażę wam, gdzie jest jeden, gdzie jest drugi i tym podobne. No dobra, ale przejdźmy najpierw do Explorable, a piratami zajmiemy się później na achievementy. Explorable, który nam doszedł, to jest History Buff. Zaczynamy go tutaj w tym miejscu, jest to w Lion's Arch, zaraz nad nowym dungeonem. Przy tej statule. Po prostu musimy zagadać do tego NPC-ka, on tam zdradza nam jakąś historię, bla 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 bla. Możecie sobie poczytać, ja tam nie mam ochoty, nie chcę mi się po prostu. Więc tutaj zagadujemy, skończymy pierwszy. Lecimy do następnego i szukamy właśnie takich książeczek Marine Plague, które odkryją nam tajemnice plagi widoczne jakichś marynarzy, no cóż. Nie wiem, nie wnikam. Warto odwiedzić, zrobić sobie Explorable. Za zrobienie go dostaniemy prawdopodobnie 5 punktów, 5 skill pointów, więc niby nic, ale zawsze coś. Tu jest drugi punkcik. Lecimy do trzeciego. Tu gdzieś był trzeci, o ile dobrze kojarzę. Też pierwszy raz to robię, także się nie zdziwcie, jeżeli czegoś nie będę przez chwilę mógł znaleźć. Tu jest trzeci punkcik. Czwarty był gdzieś tu. Więc sobie zrobimy teleporcik w to miejsce. I tu było gdzieś czwarte. Czwóreczka nasza kochana. Gdzie tutaj mamy cię? A, tu jest nasza czwóreczka. Takich punktów jest 12. Większość 11 już jest zamieszczone w Lion's Arch. I jeden jest poza mapą Lion's Arch, więc pokażę wam później, jak do tego dojdziemy jako ostatni punkcik. No więc tak, zrobiliśmy czwóreczkę, lecimy do piąteczki. Piąteczka jest mniej więcej. To jest z tamtej strony, musimy wejść chyba.
Chyba wejście do tego. I to musimy wejść na górę, z tego co dobrze pamiętam. Tylko teraz... Nie, tu nie. Czekajcie, kurde, zgubiłem się tak naprawdę w tym momencie. Panie mistrzu. Ach, muszę stąd wyjść. No. Czyli tu jest jedyne wyjście.
As fast as the wind.
Kurde, gdzie to było to wejście? O, zaraz musimy to znaleźć. Spokojnie, zaraz znajdziemy. Nie ma bat. Nie ma bata na pirata. O, to było chyba tu. Chyba to. Jeżeli nie, to wybaczcie, ale... No kurde, zagubiłem się. Zgubiłem się w launchach, no, niemożliwe. Musimy wejść tu na górę. Tylko gdzie tu jest to wejście teraz w tym momencie? A, to będzie chyba tu. Czekajcie.
Fast as the wind.
W złym miejscu się zespełniłem. A. To będzie gdzieś tutaj. Tu i tutaj. O właśnie. I jesteśmy. Jej. Gdzie to jest? To jest. O. W tym miejscu. Dobra, zaliczone. Piątka zaliczona, czyli teraz idziemy do szóstki, a szóstka była gdzieś tu, w tym miejscu. Więc teleportujemy się tu.
I lecimy.
Pick up the pace.
Raz, 2, 3, 4, buciki szybkości. Teraz tylko nie powiem, czy to było na powierzchni, czy pod wodą. Nie, tu jest, już widzę daleko. O. Ciach. Mamy szósteczkę. Siódemka jest tu.
I could outrun a centaur.
Już biegniemy sobie do siódemeczki. O, teoretycznie tu, czy to gdzieś pewnie na dole jest. A nie, tu jest, dobra, dobra, sorki. Tu jest. Ósemeczka jest w tym miejscu, pod tym podkładem. Właściwie tu jest też dziewiąteczka tak zwana, czyli czytamy dziewiątkę, ósemka pod spodem,
Heading out to Fort Trinity? Sure am. Can't wait.
dziesiątka była gdzieś w tym miejscu. Także lecimy tutaj. I teraz nie wiem, czy to było pod wodą, czy nad wodą. Tu jest pod wodą. To jest dziesiątka i jedenastka jest tu. No więc musimy się udać najlepiej teleportem, to będzie najszybciej. Jedenastka, jedenastka. Lecimy do jedenastki. Go, go, buty Vegeta. Już tutaj jesteśmy bliziutko.
To mamy i 11. No dobra, najłatwiejsze nam poszło. Została 12, która jest o, Ruins of Orr, a dokładnie w tym miejscu. Najbliższy teleport, żeby tu się dostać. To jest. To mamy trochę do przepłynięcia, no cóż, tak bywa. Malchor Lips. Ok, czekamy się na wczytę. Ok. No i lecimy, mając nadzieję, że te patafianki nas nie zabiją, że będziemy dostatecznie szybcy. Go, go do tego gadżeta. I płyniemy do tego miejsca. Trochę to będzie, ale cóż. Brum, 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 brum. No ja płynę sobie, płynę sobie. Tu, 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 co ona tu ma to czerwone meciochy z Monte Cassino. A może ma ten? Czy to jest drzewo, czy mają okres? Chyba nie. Drzewa chyba nie mają okresu. Chyba że ewentualnie one są tym, no, kto tam wie. No dobra. Została nam ostatnia książka, tylko teraz pytanie, gdzie ona dokładnie tutaj się znajduje? Pewnie gdzieś... Gdzieś wiem mniej więcej, gdzie to jest, ale dokładnego miejsca aż tak to nie znam. Powiem wam szczerze. No ale zabijmy sobie tego gościa tutaj, żeby nas nie denerwował. System w gildzie bardziej pod leczenie, więc dlatego to trochę zajmuje. Okej, dobra. Miejmy nadzieję, że to jest gdzieś tu. Jednak nie tu. Kurczę, no to teraz mamy systemowy problem.
Czyżby tu? A, tu jest. Ok, mamy. Dobra, jest. I 12. Nagroda. 5 skill pointów. Zawsze się może przydać. Pyk. Dostaliśmy sobie 5 skill pointów. Dobra. To tyle co do Explorable'a. Co podwodna broń w ogóle? Gdzie ona jest? Traversal jest coś tam, coś tam. Dobra, nieważne. Zajmiemy się teraz pozostałymi achievementami, czyli tym właśnie zabicie tych asasynków i innych pierdół, które są tutaj właśnie wyznaczone. Zobaczmy na przykład tego a Aetherblades z Ascalon. Jak widzicie, wszystkie właśnie tutaj mają w swoich nazwach mapy, na których się znajdują. Ascaloni, czyli Plains of Ashford, Desert Plateau, Fields of Ruins, Iron Marches, Firehold Rise. Czyli musimy poszukać, powiedzmy, w miejscu koło Ascalonu. Gdzie to jest Ascalon? Gdzie to było? To było tu. Ascalon Catacombs. Dajmy na to Plains of Ashford. Teleportujmy się tutaj, albo tutaj pod dungeon. I właśnie pokażę wam, jak zrobić tutaj ten achievementy na zabójstwa tych pierdołek. Właśnie to zależy od mapy, jeżeli macie na przykład w mapie Shipwrecks, no to wiadomo, gdzie mapę Shipwrecks, jeżeli jest Ascalonian, to wiadomo, to jest Ascalonian, katakumby. I tutaj na przykład, jak widzicie, holograficzne miniony, znaczy holograficzne te projektary, to dookoła nich, jeżeli podejdziemy, powinien nam się zrespić właśnie
Earth and stone conform to my will. I channel the flames!
ci tutaj. Właśnie, powinni się zrespić, ale czemu się nie respią? Po tego jak wstaniemy, to powinien nam się zrespić te właśnie nasze pierdołki Ascalonianie, ale czemu się nie respią? Tego powiem wam szczerze, nie mam pojęcia i nie wiem. Zobaczmy koło innego miejsca gdzieś może. Tu też jest teleport. Może ktoś po prostu zrespił z cooldownie.
The storm shall bend at my word.
Teraz powinno się... O, właśnie widzicie, teraz się zrespiły. Tak to powinno wyglądać. No i tak według mapy dochodzimy do odpowiedniego miejsca w tym momencie. O. Ciach. I tak robimy za każdym razem po prostu. O. Tu mamy następny, zaraz będzie następny, zaraz przejdźmy tutaj. Tu jest ten znaczek, jeszcze pokażę wam jednego. No i tu właśnie tak to wyglądają te ich achievementy. Na przykład tu teraz zrobiliśmy, jaki to był? Czekajcie, który to był? Ten. Ascalon Blades. No, że znajduje się właśnie Ascal Blade'ów Ascalonie. Wszystkie to są od, nazwy pochodzą od właśnie instancji, na których się znajdują.
Someone needs to destroy those crawl gates or we'll never drive the ogres out.
Tutaj macie na przykład Ascalonian, tu będzie gdzieś Citadel of Flame, gdzieś tutaj było jeszcze, czekajcie, inne. No, Honor of Waves, Castle Manor, Twilight Harbor, Hope, Sorrow Embrace. I tutaj w tych mniej więcej mapach Shipwrecks, o widzicie, tu jest Shipwrecks, tutaj zrobimy jednych, tu mamy Ascalonian, czyli tu są te dwa na tych trzech mapach. Polecimy sobie tutaj. Mówię, w każdej macie, w każdej nazwie, na jakiej mapie się znajdują, dokładnie w jakich spotach. Więc spokojnie myślę, że można sobie to zrobić. Takich, jak widzicie, musimy zrobić 50. Podmieniamy tu, żeby się zrespiły, o ile się zrespią, zrespiły się, proszę bardzo. I robimy po prostu. No. Ciach, ciach, ciach. I sobie zabijamy. No i to tyle. I teraz po prostu zabijacie na każdej mapie w zależności od nazwy. Taką jaką mają nazwę, te moby, zabijacie sobie na tej mapie tych właśnie piratów. Także trzymajcie się, do zobaczenia. W trzeciej części pozostałe te, jeżeli chodzi o cache. Gdzie się robi, jak się robi, kiedy się robi i pozostałe achievementy, które jeszcze się robi na tym dungeonie, których akurat nie byłem w stanie zaliczyć na pierwszym dungeonie, to o nich. Trzymajcie się, do zobaczenia, na razie.